Ekspert do spraw frankowych, założyciel społeczności Życie Bez Kredytu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jak słyszeliśmy, cały czas czekamy na dzisiejszą dużą uchwałę frankową. Też Dawid mówił o tym, że na większość pytań, które, którymi dziś sędziowie się zajmują, znamy już odpowiedzi. Te odpowiedzi udzielił Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jakie zatem znaczenie będzie miała dzisiejsza uchwała, skoro już prawie wszystko wiemy?
Przede wszystkim ona będzie miała znaczenie dla innych składów Sądu Najwyższego, dlatego że to pytanie nie jest pytaniem prawnym, jest zagadnieniem, na które ma odpowiedzieć właśnie Izba Cywilna w sytuacji, w której byłaby rozbieżność, bo faktycznie przy niektórych składach Sądu Najwyższego, zresztą sławetny wyrok zeszłego roku, zdarza się, że jest jakaś rozbieżność co do, wydaje się, najprostszych kwestii dotyczących między innymi ochrony konsumenta wynikającej z dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście, które, można powiedzieć otwarcie, wynika wprost z orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Z drugiej strony takich spraw frankowych dziś do Sądu Najwyższego trafia właściwie bardzo niewiele.
Tak, dzisiaj trafia bardzo niewiele przede wszystkim skarg kasacyjnych banków. Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że już dwa lata temu Sąd Najwyższy wydał uchwałę, że nie będzie przyjmował skarg kasacyjnych banków do rozpoznania w sytuacji, kiedy sąd, prawo, wydając prawomocny wyrok, czyli najczęściej sąd apelacyjny, stwierdził nieważność umowy na podstawie kształtowania przez bank klauzul abuzywnych, czyli tak zwanych niedozwolonych postanowień umownych i wskutek tego właśnie upadek całej umowy. Także tutaj e, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi w ogóle o spory przed Sądem Najwyższym i zagadnienia prawne, to one przez ostatnie trzy lata zostały moim zdaniem szeroko już e, omówione. Oczywiście poza tą jedną kwestią, czyli przedawnieniem roszczeń banku.
A jakie to ma znaczenie?
No, przedawnienie roszczeń banku ma e, moim zdaniem diametralne znaczenie przy zawieraniu sprawiedliwych ugód, e, dlatego że do momentu, kiedy nie będzie to w orzecznictwie jasne i klarowne, to może się okazać, że nie wszyscy będą zainteresowani, nie, obie strony mogą być niezainteresowane zawieraniem tych ugód, chociaż fakt taki jest no, niezaprzeczalny, że już coraz więcej ugód zostaje zawieranych i nawet te sprawy nie trafiają do apelacji, stąd też coraz mniejsza rola Sądu Najwyższego, jeżeli porozumienie podpisuje się po wyroku w pierwszej instancji.
A co jeśli dzisiejsza wykładnia Sądu Najwyższego będzie różniła się od tej wykładni Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo są prawnicy, którzy podnoszą taki argument, że gdyby Sąd Najwyższy inaczej interpretował przepisy niż T S U E, no to czeka nas bardzo duże zamieszanie prawne.
My stoimy przede wszystkim na stanowisku, że <clears throat> tym Sądem Najwyższym w Unii Europejskiej jest właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a dopiero później są sądy najwyższe poszczególnych krajów. Dlatego w naszym odczuciu, biorąc pod uwagę tym bardziej linię orzeczniczą, absolutnie nie możemy brać pod uwagę tutaj tego, że wyrok Sądu Najwyższego będzie miał wpływ, dzisiejszy wyrok, uchwała Sądu Najwyższego będzie miała bezpośredni przełożenie i wpływ na kwestie związane z poszczególnymi sprawami indywidualnymi. Tak jak powiedziałem, one przede wszystkim, te dzisiejsze postanowienie czy ta uchwała e, może mieć wpływ na inne składy sędziowskie, jeżeli widziałyby wątpliwości co do rozstrzygania spraw, które kiedyś były złożone i jeszcze e, te skargi kasacyjne nie zostały rozpatrzone.
Bo tu dodajmy, że sądy, które bezpośrednio orzekają w konkretnych sprawach frankowych, nie są zobowiązane do stosowania bezpośredniego e, tych wykładni czy też tych uchwał e, Sądu Najwyższego.
Nie są absolutnie, wręcz odwrotnie, są, są zobowiązane do stosowania wykładni Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, co zresztą dzieje się w zasadzie w tej chwili w większości przypadków, to znaczy kiedy mamy wyroki, to przede wszystkim sąd powołuje się w uzasadnieniu czy ustnym, czy pisemnym na szerokie orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wobec tego oczywiście dobrze jest, że w ogóle ma zapaść ta uchwała, żeby pewne kwestie doprecyzować, ale dzisiejsze wystąpienie pełnomocnika prokuratora generalnego też wskazało na jednolitość orzecznictwa w tym zakresie. Jeszcze raz podkreślę, poza zakresem właśnie przedawnienia roszczeń banków.
A czy ta dzisiejsza uchwała będzie miała jakikolwiek wpływ na to, że sprawy frankowe, których jest kilkadziesiąt tysięcy w polskich sądach, będą szybciej kończone?
Jeżeli chodzi o ilość spraw, no to póki co z Ministerstwa Sprawiedliwości płyną informacje, że mamy jeszcze niezakończonych około stu dziewięćdziesięciu tysięcy spraw.
Czyli kilkaset tysięcy nawet spraw.
Tak, no na dzień dzisiejszy wiadomo, że te, mamy obecnie, odnotowujemy no, lawinowy wpływ spraw, co wiąże się właśnie z korzystnym orzecznictwem zarówno sądów krajowych, jak i Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Natomiast na pewno, jeżeli mówimy o skuteczności prawa i dochodzenia roszczeń, czy innymi słowy administracji sądami i zapewnieniu obsad sędziów, nawet innych pracowników sądów, to tym zajmuje się ministerstwo. Jesteśmy zapewniani od jakiegoś czasu, dlatego że biorę czynny udział w, w konsultacjach w tym zakresie, że prace w tym kierunku idą, łącznie z digitalizacją i innymi aspektami, o których szeroko można przeczytać, bo pani tutaj pełnomocniczka Wiewiórowska-Domagalska absolutnie o tym już od dłuższego czasu mówi i to może mieć wpływ na rozpoznawanie i prawdopodobnie będzie na przyspieszenie rozpoznawania spraw, a nie uchwała Sądu Najwyższego, która generalnie no, nie będzie niczym nowym, tak, w tym zakresie. Natomiast jeszcze raz chcę podkreślić, że tutaj przede wszystkim na dynamikę prowadzenia spraw będzie też miało wpływ to, ile spraw będzie kończyło się już na etapie pierwszej instancji dzięki sprawiedliwym porozumieniom. I oczywiście, jeżeli chodzi o społeczność naszą, Życie Bez Kredytu, to my piastujemy takie stanowisko i jesteśmy orędownikami przede wszystkim tego, żeby zamykać sprawy, o ile oczywiście musi ona trafić do sądu.
Polubownie z bankami?
Tak, bo oczywiście w ogóle nie ma rozmowy o Sprawiedliwej ugody z żadnym bankiem obecnie w Polsce do momentu, kiedy nie, sprawa nie trafi na wokandę. W sytuacji, kiedy sprawa trafia na wokandę, zupełnie ta retoryka banków się zmienia. Czasami zmienia się w zasadzie od razu, to raczej przy mniejszych bankach, a w przypadku większych banków jest to po wyroku pierwszej instancji bądź w jakiejś innej, na jakimś innym etapie postępowania.
I tu stawiamy kropkę.